W końcu nadszedł ten dzień. Pierwsza modyfikacja mojego Lexusa. Kupiłem nowe felgi, kupiłem nowe opony. Jestem teraz w drodze do garażu, gdzie przymierzę felgi. Zobaczę, czy wszystko będzie pasować, czy rozmiar będzie pasować. Jeśli tak, założę opony i mam nadzieję, że samochód na nowych kołach będzie wyglądać zacnie. Tak prezentuje się Lexus w tej chwili. Stoi na fabrycznych 17-calowych felgach. Nie wygląda źle, ale zaczekajcie, aż założymy nowe felgi. Szybki unboxing. Felgi, które kupiłem, są to felgi Japan Racing model JR3. Tak się prezentują. <clears throat> Stylistyką nawiązują do wszystkim znanych T37. Natomiast cena jest znacznie przyjemniejsza, jak i dostępność. W zestawie razem z felgami dostałem pierścienie centrujące, pasujące do mojego modelu auta oraz zestaw nakrętek. Wstawię teraz samochód częściowo do garażu, na zewnątrz pada, także niezbyt przyjemnie tam by się wykonywało pracę. Także wstawię kawałek samochodu do środka, przymierzę felgę, czy będzie rozmiarowo pasować do samochodu. Nie powinno być problemu, bo ta felga jest o pół cala szersza niż fabryczna, no i o 1 cal większa. Także zmiana nie jest jakoś drastycznie duża, więc nie powinno być żadnych problemów. Wstawiłem samochód częściowo do środka. Przymierzę sobie jedną felgę na tym kole. Także podnoszę samochód i przymierzam felgę.
Koło zdjęte, zakładam pierścień centrujący na nową felgę i zakładam felgę na auto. Zamontowałem felgę do samochodu. Felga elegancko pasuje do piasty, zacisk hamulcowy elegancko się mieści. Gdyby rozmiar felgi znacząco różnił się od fabrycznego, dobrze byłoby opuścić teraz samochód. Oczywiście podłożyć coś pod felgę, żeby się nie uszkodziła i sprawdzić, czy średnica, czy całe koło razem z oponą zmieści się do nadkola. W moim przypadku rozmiar całego koła razem z oponą względem fabrycznego zwiększy się tylko o centymetr, a jeśli chodzi o szerokość, no to szerokość felgi zwiększa się tylko o pół cala, także tutaj też nie ma dużych zmian. Także ja nie opuszczam samochodu. Myślę, że wszystko będzie elegancko pasować, także ściągam felgę, zawożę do wulkanizatora, żeby założyć opony, a potem całe koła będę montować już do samochodu. Jeśli chodzi o opony, to zdecydowałem się na Dunlopy Sport Maxy o szerokości 225. Zobaczymy, jak będą się kleić do asfaltu. No i tak prezentuje się auto na nowych felgach. Uważam, że wygląda mega dobrze. Natomiast samochód jest cały brudny, także pojadę na myjnię, umyję i przyjrzymy się jeszcze raz, jak to wszystko razem wygląda.
Idealna pogoda na mycie samochodu. Jest następny dzień. Tak prezentuje się czyste auto. Dzisiaj już nie pada. Jestem bardzo zadowolony z efektu. Felgi wyglądają bardzo fajnie. Planuję przeprowadzić znacznie więcej różnego rodzaju modyfikacji w Lexusie, także jeśli ciekawi Was ten temat, polubcie ten film, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie. Cześć!